Nie wiem za bardzo, co się ze mną dzieje. Jestem jakaś taka niespokojna. Ciągle trzęsę się i że jestem już tak zmęczona. Hej wszystkim, jest 6:45, piątek. Jestem tak zmęczona. Ale całym po prostu tym tygodniem i sprawdzianami i wszystkim, ale już jest piątek. Mam ostatnie dzisiaj mam już rzeczy. Sprawdzian z e-booki z polskiego, kartkówkę z biologii i prezentację z angielskiego. I tyle. I będę mogła odpocząć. Teraz właśnie wstałam i jem śniadanie. I dzisiaj sobie zrobiłam tosta z serem i z pomidorem z chleba i do tego herbatkę. Jest 7:18, więc ja za kilka minut będę wychodziła już na pociąg. Ogarnęłam się. Jedyne, co dzisiaj nałożyłam na twarz, to żel na brwi, bo wczoraj sobie je... Jak to się mówi? No, powyrwałam te włoski poniżej i patrzcie, jak ładnie wygląda. Nie miałam nigdy żadnej laminacji. Tu jedynie dorysowałam tą górę, bo moje brwi są jakieś takie nierówne, ale ogólnie wyglądają ładnie i jeszcze mam lanolinę na ustach z odrobiną pomadki, żeby było ładniej. Takiej użyłam, jakby ktoś był ciekawy. No. O, dobra. Robicie testy? Dobra. Hello, ja już jestem w domu. To był tak męczący tydzień. Jakoś go przetrwałam. I aktualnie jest 15:22. Kończyłam lekcję 2 godziny temu. Godzinę temu, sorry, godzinę temu. I podobno mój plan ma wrócić z powrotem, jak był. Czyli o 15:10 będę kończyć, ale w czwartki wcześniej, no ale nieważne. Wróciłam i nareszcie mogę odpocząć. Nie prezentowałam znowu angielskiego, więc będę miała w poniedziałek trzeci dzień stresu. No i tak, nie chce mi się na razie robić obiadu, nawet nie jestem jakoś głodna, bo poszłam właśnie, jak widzieliście, do piekarni i zjadłam sobie brownie Snickers, tak jak tydzień temu. Jeszcze nawet mi trochę zostało, także na później, ale na razie biorę się za montaż. Ale jeśli chodzi o sprawdzian z polskiego i kartkówkę z biologii, to myślę, że obydwie poszły mi naprawdę dobrze. Polski był taki sam, co miałam zdjęcia, także wyszło naprawdę okej, myślę. Jezu, jestem już tak zmęczona. Serio, montowałam film i oczy mi się same zamykały.
Naprawdę. Ten tydzień był wybitnie, <laughs> wybitnie męczący, ale zmontowałam już praktycznie cały film, tylko jeszcze drobiazgi tam dodać i trwa pół godziny aż. Więc dość długi wyszedł, ale jestem z niego zadowolona. I jest 16:30, więc godzinę mi zajęło. Mój tata już robi obiad, bo mi się nie chciało. Więc fajnie. Jezu, sorry. No. A ja zjem go i nie wiem. Mam już obiad, rybę i ryż z warzywami i do tego nowy film u Luki. Jest 18:06 i ja teraz zrobiłam sobie witaminę C. Nie widać tego, że to jest żółte, bo mam czarny kubek, ale mam witaminę C. I tutaj mam dwa pancake'i z dżemem malinowym i resztkę jeszcze tego brownie ze szkoły, bo mi zostało. Okej, jest pojedzone, jest już energia. Trochę sobie odpoczęłam, zmontowałam już też cały film, ale mam już energię i sobie tu za chwilę puszczę trening i poćwiczymy albo potańczymy, zależy na co będę miała ochotę. Więc poćwiczyłam, ale nie zrobiłam takiego mocnego treningu, bo naprawdę nie miałam siły. Nie miałam <laughs> siły i po prostu zrobiłam takie różne ćwiczenia na każdą mięśnie, ciało, trochę ręce, trochę nogi, trochę brzuch i potem się porozciągałam. A teraz jest 20:30 i mój brat zrobił na wieczór pizzę. Patrzcie tylko, jak ona pięknie wygląda. Także teraz będę jeść. Jest 20 po 10 i ja za chwilę będę szła spać, ale umyłam twarz, potem nałożyłam peeling i teraz no, umyłam się cała, zmyłam to, nakładam tonik i będziemy testować rzecz z poprzedniego odcinka. Także teraz przetestuję kropelki brązujące do twarzy. Ja użyję tych z Daxa i to jest po prostu taki płyn. To się powinno zmieszać z kremem, także ja mam swój krem. Ja używam takiego. Także dam sobie może troszkę więcej niż zwykle. I do tego 4 krople. Raz, dwa, trzy, cztery.
Mieszam, przemieszam. I umyłam ręce. No i już nie nakładam na to nic, żadnej maści na trądzik. Tylko to tak zostawiam. I zobaczymy rano, czy będzie jakaś zmiana. Teraz sobie jeszcze nałożę to masełko do ust, które pokazałam Wam w ostatnim vlogu. Naprawdę jest mega spoko. Ja idę spać. Dobranoc. Hejka, mamy już sobotę, jest 8:53. Ja tak naprawdę wstałam jakoś 7:50, coś takiego. Obudziłam się i pierwsze, co zrobiłam, to dodałam film. W sensie teraz się ładuje tam. I potem czytałam sobie książkę, no i teraz w końcu będę robiła sobie śniadanie. Moi rodzice pojechali, także teraz mam wolną kuchnię. I jeżeli chodzi o te kropelki, to jest lekki efekt. Myślę, że dla Was niezauważalny, ale ja widzę lekką różnicę, ale taką naprawdę delikatną, więc myślę, że jak to kiedyś powtórzę, to wtedy będzie jeszcze większy efekt, bo teraz zrobiłam na taką minimalną ilość, ale i tak widzę lekką różnicę i podoba mi się. Tutaj mam połówkę banana, którą trzeba zjeść. Te banany też już nie wyglądają najlepiej, więc zrobię sobie dzisiaj owsiankę w takim razie. Wczoraj postanowiłam, że zrobię sobie swoją półkę i ona jest tutaj. Jak widzę, niektóre rzeczy mi już tutaj dołożyli inni. Ja mam to melmetę, twarogi, tu moje... Właśnie, muszę wam to pokazać za chwilę. Moje skyry, chyba ser. Teraz patrzę do szafki. Tego chleba akurat nie lubię za bardzo, ale tu jeszcze mam tost, ale nie, chociaż to chleb jest taki pyszny, bo jeszcze jest świeży i to jest tostowy z piekarni. Jeszcze mam taką bułkę kukurydzianą. I kurczę, teraz nie wiem. Bo jakby trochę serce mi mówi, że chcę zjeść nią, ale te banany trzeba pozjadać. Więc nie wiem. Jednak postawiłam na bułki, więc mam tutaj bułkę kukurydzianą z almette, serem, papryką i pomidorem. Do tego oglądam sobie pytanie na śniadanie. No i taki poranek. A zapomniałam Wam pokazać, że moja mama kupiła mi już te nowe maści na trądzik. I wyszło 150 zł za dwie.
Ale takie mam, jakby ktoś był ciekawy. Jeszcze ani jednej z nich nie używałam. Dopiero dzisiaj chcę zacząć i więcej o tym mówię w poprzednim vlogu, w którym skupiłam się na mojej twarzy, więc jak ktoś jest zainteresowany, to co? Jest już 14:30 i mam wrażenie, że ciągle jestem dzisiaj przed jakimś ekranem, bo wstawiłam już ten film i wiecie co, dodawanie tego, trochę oglądałam serial i teraz pisałam zadanie też na laptopie i moje oczy są już takie zmęczone, <laughs> i mam już dość. I teraz nawet nie wiem, co za bardzo mam ze sobą zrobić, ale zaczęłam sobie też wcześniej już robić taki mój scrapbook, coś typu album. Ja sobie kupiłam, pokazywałam wam kiedyś taki zeszyt i przyszły mi zdjęcia i sobie zaczęłam je tam wkładać i będę tego do tych wszystkich wycieczek robić opisy. Ja sobie też to zaczęłam już rozpisywać i planować. Tu powsadzałam zdjęcia. Jest już 18 i z jednej strony jestem na siebie taka trochę zła, że nie zrobiłam nic produktywnego i więcej rzeczy, które chciałam, ale po prostu czasami mam takie dni, że po prostu nie wiem, co po prostu się ze mną dzieje i nie wiem, taka czuję się strasznie zagubiona, że nie mam pojęcia, co się dzieje i nie wiem, co mam ze sobą zrobić, nic nie chcę robić, wszystkie opcje takie są, nie wydają się ciekawe i po prostu nie wiem, czuję się taka samotna i nie wiem, mój mózg wtedy nie mózguje, nie wiem, co się dzieje. I uznałam, że dobra, dzisiaj sobie robię dzień na łóżku, w sensie dzień, no tą część dnia na łóżku. Zapraszam sobie Melisę, bo też jestem jakaś taka niespokojna i ciągle trzęsę się i nie wiem, no nieważne, więc sobie zaprosiłam Melisę i będę oglądała film. Będę oglądała taki film, Więcej niż myślisz, i do tego wzięłam sobie takie czekoladki, które kupiłam w Austrii, w której byłam w połowie grudnia, więc już jakiś czas temu, ale dopiero teraz je otworzę i przetestuję.
Mega dobra. Obejrzałam połowę tego filmu, potem trochę na TikToku, ale no, zjadłam praktycznie całą paczkę tych ciastek. Potem poćwiczyłam, żeby nie było. Zrobiłam sobie tabatę 25 minut i teraz poszłam się umyć, mam świeżą piżamkę i testujemy nową maść. Także jedyne, co zrobiłam, to umyłam twarz, ona jest sucha, cała, nic na niej nie ma. Jest już dokładnie wysuszona i teraz nałożę tylko maść. I to jest tyle. Zacznę od tej maści. Tak, żeby na całą buzię starczyło. I to tyle, jeśli chodzi o pielęgnację.
I zapomniałam Wam nagrać pożegnania, także tydzień później w trakcie montażu. Dziękuję, że obejrzeliście do końca. Dziękuję, że jesteście. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie, zostawicie łapkę w górę. Możecie wpaść na moje social media i ja się z Wami żegnam. Pa!